To mam kluczyki od kolejnej bryki, którego sprzęta sobie polecimy. Ta wołowina dosyć długo się sprzedaje. Ona chyba na mnie czeka. Była na moim filmiku. W ogóle większość była. Peugeot był, Volkswagen był, Audi będzie, Volvo było, Renówka była. A teraz mam kluczyk od Kijanki. Powiem wam, dosyć ciekawe te piloty są od tego samochodu. Tutaj z boku takie otwieranie, zobaczcie, zamykanie. Teraz zobaczymy drugi pilocik. Też działa. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Jeśli nie subskrybujesz, daj subika. Przypominam, w opisie pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka. Słońce zachodzi, zaraz będzie ciemno, szaro. Puma była, Kijanka Stonic był, Volkswagen był, Qashqai był, Micra była, Kia Venga się pojawi, już jest nagrana. Otwieramy sprzęta, odjedziemy w lepsze miejsce do nagrywania, zobaczymy automat, rok dziewiętnasty, dieselek jeden sześć, sto trzydzieści sześć koni, niby niecałe sto siedemdziesiąt przejechane, a dokładnie, co on tu pokazuje, sto sześćdziesiąt trzy sześćset siedemdziesiąt jeden. Chyba dobrze widzę. Muszę tutaj uważać ciasnawo, żeby aut nie obić. Opa! Jak wiecie, wszystkie filmiki u mnie w całości bez cięć, bez montażu. Także mogę coś nawywijać, a lecę już dziś dla Was któryś filmik z rzędu. Rok dziewiętnasty. Czy na szybach coś tu jest? Czegoś się, słuchajcie, dopatrzę? Hmm. Nie widzę żadnej daty tutaj na szybie, żeby wam to potwierdzić. No dobra, sto sześćdziesiąt trzy przejechane. Już widzę, że jest tutaj dekor piano black. Nie przepadam. <laughs> Nygus, tobie wszystko przeszkadza. No bo tak, o, pyk, już jest paluch odbity. No, dlatego nie przepadam, słuchajcie.
No kurka, rurka, że tu jest jeszcze potrzebny kluczyk do odpalenia. Nie ma przycisku, podświetlana stacyjka. Niezły wypas. Widoczność do tyłu. Jakie ona ma szerokie te słupki z tyłu, ja pierniczę. Normalnie dramat, ale na pewno jest tutaj kamerka. Dobra, odpalamy, podjedziemy w lepsze miejsce. Co on mi tutaj będzie robił? Ja pierniczę, ile, ile tych ko-, poziom płynu do spryskiwaczy sprawdź. Nawiew mi tu szaleje, zmniejszmy tą wichurę. Dobra, jeszcze raz. Pyk. Chodzi dieselek. Nawet fajne ma te zegary, fajne podświetlenie. Czy ma tu łopatki do zmiany biegów? Nie ma. Odbieranie połączeń, tempomat. Kierownica niezbyt duża, fajnie tutaj wyprofilowana, skórzana. To jest zimne? Czy to udaje metal? No takie zimnawe. Tutaj też niby ten chrom w koło gałki, tutaj chrom, tutaj chrom. No, powiem wam, Kia robi postępy. Regulacja kierownicy. Opa, no niezbyt duży zakres regulacji. Czy znajdę tutaj pozycję? No tak mógłbym chyba jechać. No to sobie tak przyblokuję. Podświetlone na czerwono. To co? Zmienimy sobie neutral i drive. I ruszamy. Troszeczkę się z tyłu chyba hamulce zastały, bo tak szurają. Hmm? Nic nie dotykam, nic nie dotykam. <laughs> No dobra. Tu się zatrzymamy, słońce zaszło, nawigacja jest. A to co można zrobić? Aha, przyblokować tutaj. A tu przycisk jest od czego? Coś się tu zmienia? Nie no, mam cały czas na drive. Teraz mam neutral. Tu mi się wyświetla. Wsteczny. Kamerka jest. No i co? No dobra, dam na park. I tutaj mamy shift lock. Możemy ustawić sport. Jakbyśmy chcieli. Się tutaj zmienia normal sport. Mamy też start stop, parktroniki.
U S B A U X. Tutaj ładowarkę. A tutaj dwanaście. Tutaj taki niewielki schoweczek. Z czego to jest zrobione? Tu jest miękko. Tu jest też miękko. Tu jest też miękko i takie przeszycie jakby nićmi. No szkoda, że to tak wystaje, ale chociaż tutaj zrobili to prawie na równo, zobaczcie, z deską, a nie jak w niektórych autach, że to wystaje jak jakieś, nie wiem, paskudztwo takie. No i tutaj mamy radio, media, mapy, nawigacja. No jest nawigacja, to widać. Mm, to tutaj chyba kartę się wkłada. Tak, tu się kartę wkłada do nawigacji, awaryjne. Intuicyjne to jest, zobaczcie, tu się zmniejsza, tu się zwiększa siłę nawiewu. Zmniejszmy na low. Klima powinna zadziałać, bo jest włączona. Chłodzi. Tutaj zróbmy sobie do środka. No chłodzi, czuć, że chłodzi. Nie będę się tutaj wychładzał, bo jest i tak wystarczająco już chłodnawo się robi. Grzane poślady, trzyfunkcyjne. Bardzo fajnie. No i nawet podgrzewana kierownica, słuchajcie. Tak. Kia. He, fotochromatyczne lusterko. A z tego podświetlenia to Kia chyba nigdy nie zmieni. No ale jest, jest. Wyścielony schowek na okularki. Podświetlenie. Czy tutaj pasażer ma podobnie? Jest też lampka tutaj na suficie. Szkoda, że sufit nie jest szary. Pasowałby do tego wnętrza szary sufit. Pewnie da się zamówić. No ale widoczność do tyłu to jest po prostu, mówię wam, tragedia. Tragedia, jeśli o to chodzi. No i oczywiście cztery elektryczne szybki. Taki szybciutki teścik. Tego lewe, prawe. Nie wiem, czy jest składanie, działa. Nie widzę, żeby była tutaj funkcja składania lusterek. Działa. No. No i tak jak mówię, tutaj piano black, tu jest miękki materiał. Tu jest miękko, tu jest mięciutko. Wstawka chromowana i piano black. To jest jeszcze miękkie, no a tutaj niestety już twardo. Czy jakaś duża butelka tutaj wejdzie? Śmiem wątpić. No. Chyba raczej nie. Zbyt mała ta kieszonka. No, linia dachu bardzo mocno poprowadzona w dół, powiem wam. I tak jak ja teraz tutaj siedzę, jestem mocno cofnięty do tyłu.
No jakbym dojechał gdzieś blisko świateł, mógłbym mieć problem, żeby widzieć sygnalizację. Dotąd jeszcze miękko, tutaj już twardo. Tu mamy schowek. Może bezpieczniki jakieś, gniazda i tak dalej. To już sprawdzaliśmy regulację kierownicy. Hmm. Podłokietnik. Czy jest jeżdżący, czy nie? Wygląda na to, że chyba nie. Nie ma takiej funkcji, czy coś tu jest w środku. Tylko taki kawałek filca. No. Nie da się regulować, ale po co, jak mamy automat? No, wrzucamy bieg i lecimy, nie? Ręczny standardowy, chwała im za to. Miejsce na kubeczki z taką wkładką gumowatą i regulacją. No i niezbyt pojemny schowek plastikowy, nie jest wyścielony. Ale za to otwiera się dosyć kulturalnie, zobaczcie, nie opada. Teraz się, Nygus, bawisz w Jerpen. Jerpen chyba tak się nazywa ten kanał, on tak sprawdzał zawsze schowki. No powiem wam, hmm, czemu nie? Kijanka, czemu nie? <laughs> No, nie ma dramatu, nie odstaje w ogóle od marek premium. Muszę wam powiedzieć. No. Także estetycznie to jest, słuchajcie, wszystko estetycznie zrobione. Śladów zużycia prawie po tym samochodzie nie widać. No jest nowocześnie. No ale auto jest dosyć świeże. Zobaczmy z tyłu, jak to wygląda. Tutaj też mamy elektryczne szybki, sterowanie. No tutaj już przeoszczędzili. Tutaj ten element lekko się ugina i tu. No ale tutaj już dali twarde. No gdzieś musieli zaoszczędzić. Tunel praktycznie tutaj z tyłu nie istnieje. No i mamy podłokietnik z miejscem na kubeczki. No i widoczność, tak jak mówiłem, zobaczcie, tu jest ta szyba, ale tu idzie cały ten słupek i praktycznie no niewiele widać. <laughs> Oponka Energy Michelin. Michelin Energy, ładny bieżnik, ładne tarcze, ale oponka z tego co widzę lato. Kolor niekoniecznie mój ulubiony samochodu, też Michelin Energy, ładne tarcze.
Czy tu są odpryski? Czy to są jakieś takie odpryski? To są, słuchajcie. Jest kilka takich malusieńkich, drobniusieńkich odprysków na szybie. Zauważyłem to już siedząc w środku, ale nie chciałem nic mówić, musiałem się upewnić. Sporo takich malusieńkich, słuchajcie, odprysków na szybie. Ale tak, generalnie ładny samochód. No jest sporo takich malutkich, tak jakby nie wiem co to. Tak jakby z piaskarki z węża, słuchajcie, dostał. No, tak to wygląda. Ale tak poza tym, no tutaj taka malutka skaza na lakierze. Wnętrze czyste, pachnące, zadbane. Regulacja foteli manualna. Czy ja tu coś się dopatrzę na tych szybach? Rocznik? No nie widzę. Według opisu dziewiętnasty, ale może być i osiemnasty. Pierwsza rejestracja za granicą dziewiętnasty. No musicie sobie to zweryfikować, jeśli kogoś bryczka zainteresuje. Co to jest na alusie? Tutaj jakaś naklejka. Taka. Jestem ciekaw, jaką funkcję pełni to. Czy to jest kratka do środka? Faktycznie, czy tylko taki element ozdobny? Rur w ogóle nie widać, wszystko schowane. Tutaj taka malusieńka ryska, no ale słuchajcie, auto nie jest nowe. No z tyłu te światła. Gdyby tu znaczek zmienić V W, mógłby być? Mógłby być. Gdyby zmienić Opel, mógłby być? Mógłby być. Jakby dać mu cztery zera tutaj, mógłby być? Mógłby być. W sumie przejęli pro-, projektanta z B M W i z Audi, nie? Jakby nie było. Co to, przybrudzone, czy, czy takie ślady tutaj takie? Zobaczcie. O, nie wiem co to jest. No, bagażnik dosyć spory. Lampeczki, haczyki, dwanaście wolt. No, i takie pojedyncze schowki, zestaw naprawczy. I tutaj jeszcze coś. Taśmę z łap i pociągnij. Się tu coś. Takie niewielkie. No, roletka jest. Pyk. Memory five siara i wszystko jasne. Spory bagażnik nawet.
Zobaczymy, jak obalimy fotel. Czy z tej, czy z tamtej. Czy jest równa podłoga, czy nie. Równa. Prawie, że no równa. Tutaj troszkę taki lekki uskok. Jest ok. To co, zajrzymy pod maseczkę. Zobaczymy, co oni tutaj wykombinowali. Jeszcze coś widać. Może jeszcze jakiś filmik, co by wam tu nagrać. Nie wiem. Nie wiem. Coś bym jeszcze nagrał, no bo za chwilę pogody nie będzie. Zobaczymy, jak światła włączymy. Jak to wygląda. Czy coś się zmieniło? Nie widzę zbyt wiele tutaj zmian. Zgasimy. Po co mamy zużywać energię? <laughs> Nygus jest eko. Co wymyśliliście? No. Trzeba być eko. O, dosyć ciężka ta maska. Szkoda, że amorka tutaj nie ma. Widać, że myty. Silnik pracuje równiutko. Dojście do żarówek takie se. Rozrząd powinien być tutaj na łańcuchu. No co tu dużo gadać, no. Trochę ciasnawo tutaj się zrobiło. No, opa. No ale tak generalnie kijanka nie jest zła, nie? Młody rocznik, przebieg niewielki w sumie. Fajnie wyposażona, w automacie jak ktoś chce. A może na przedniej szybie się doczytam rocznika? Też dupa, nie widzę nic tutaj. Oni jak coś zrobią, takie drobniusieńkie, słuchajcie, te odpryski na przedniej szybie, nie przeszkadzające chyba za bardzo w jeździe, ale taka kaszka malutka, wiecie, ciężko je zauważyć. Wygląda, jakby popiołem ktoś posypał tą szybę. pięćdziesiąt dwa dziewięćset. Kia Ceed, rok dziewiętnasty. Diesel sto trzydzieści sześć. Można zaczipować diesla. Przygotowany do rejestracji, nawigacja, ledy, tempomat, grzane fotele, kamera. No to mówiłem o tym. No, poduszki sześć sztuk. pięćdziesiąt dwa dziewięćset. Jak za rok dziewiętnasty, czy tak źle? Nie wiem. To masterkę też mieliście u mnie na kanale. Bardzo ładna. Kim Radom, Warszawska, telefon.
Asterka czterdzieści cztery dziewięćset. Rocznik osiemnasty, jeden cztery benzynka, turbo. W słabszej wersji sto czterdzieści, e, przepraszam, sto dwadzieścia dwa konie. No. Bo były też sto pięćdziesiąt koni, ale tamte już były na bezpośrednim wtrysku, a ta jest jeszcze na zwyczajnym. No to co? Chyba mamy, nie? Pozdro.